Pobiedziska na trakcie Piastów. Wczoraj i dziś.
Pobiedziska na trakcie Piastów wczoraj i dziś to tytuł książki, jaką wydaliśmy w Bibliotece Publicznej Miasta i Gminy Pobiedziska imienia Łukasza Opalińskiego. Książka i film powstały dzięki konkursowi, jaki ogłosiło Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Trakt Piastów. Pozyskaliśmy dofinansowanie do realizacji obu przedsięwzięć. Napisanie książki powierzyliśmy autorom młodszego pokolenia, historykom sztuki Aleksandrze i Witoldowi Miedziakom i przyrodnikom Natalii i Maciejowi Jędrzejczakom. Czwórka autorów jest związana z naszym miastem. Dzielą się swoją wiedzą i osobistym spojrzeniem na zabytki, historię, krajobraz i przyrodę Pobiedzisk. Do współpracy zaprosiliśmy grono fotografów amatorów, dzięki czemu książka zyskała piękne ilustracje. Skorzystaliśmy także z zasobów archiwum gminy Pobiedziska i zbiorów pocztówek kolekcjonerów.
Filmową opowieścią zachęcamy do przeczytania książki i odkrywania Pobiedzisk. Pochylamy się nad dziejami miasta, by móc dostrzec, w jak wyjątkowym miejscu żyjemy. Przypominamy znamienitą historię średniowieczną i nowożytną, dynamiczny rozwój na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku i w czasach współczesnych.
Historia miasta związana jest z traktem komunikacyjnym i handlowym, jaki od wczesnego średniowiecza przebiegał przez Pobiedziska. Trakt Poznański to zwyczajowa nazwa tej drogi. Szlak Piastowski, Trakt Piastów to nazwy późniejsze, stworzone dla popularyzacji historii i odkrywania walorów turystycznych terenów związanych z początkami państwowości Polski.
Spójrzmy na urokliwe położenie miasta, wyróżniające się wśród zazwyczaj płaskiego krajobrazu Wielkopolski. Miasto położone jest na falistej wysoczyźnie polodowcowej. Pobiedziska rozwijały się na skraju polodowcowej doliny, którą wypełniają owalne jeziora. W mieście są trzy naturalne jeziora polodowcowe. Największe jest Biezdruchowo, dalej Dobre i Małe. Na południowy zachód od Pobiedzisk Letniska znajduje się jezioro Dębiniec. W części północno-zachodniej krajobraz ukształtowała rzeka Główna.
Przyroda Pobiedzisk w większości jest typowa dla terenów gęsto zabudowanych. W centrum zobaczymy gatunki ozdobne i rabaty. Otoczenie miasta zdominowane jest przez pola uprawne i nieużytkowane grunty porolne. Do naturalnych lub półnaturalnych ekosystemów należą różnego rodzaju łąki i lasy. Zróżnicowanie terenu, niedostępność, pagórkowaty charakter naszej okolicy sprawiły, że człowiek zaczął osiedlać się na terenie okolic dzisiejszych Pobiedzisk od schyłku epoki kamienia. W następnych tysiącleciach ludność koczowniczo-pasterską przyciągało tutaj bogactwo pożywienia dostępnego w lasach, jeziorach i rzekach. Znaleziska potwierdzają istnienie wielu osad, cmentarzysk wokół Pobiedzisk i trwania nieprzerwanie osadnictwa od czasów kultury łużyckiej.
Naszą wędrówkę po Pobiedziskach rozpocznijmy od najstarszego zachowanego zabytku. Wraz z kartami książki powędrujmy od Fary do Doliny Polodowcowej. Na wzniesieniu nieopodal rynku od setek lat góruje nad miastem kościół świętego Michała Archanioła. Świątynia jest najstarszym zachowanym świadkiem świetności Pobiedzisk i jego znaczenia w czasach panowania Piastów i Jagiellonów. Początki posadowienia tu świątyni są trudne do ustalenia. Być może wcześniej istniał tu drewniany kościół. Dokumenty i analiza bryły kościoła sugerują istnienie murowanego kościoła w czasie lokacji miasta, czyli przed rokiem tysiąc dwieście sześćdziesiątym szóstym. Kościół zbudowano jako dużą jak na owe czasy budowlę jednonawową z prezbiterium i zakrystią. Zniszczony w czasie najazdu Krzyżaków w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku, został odbudowany. Spłonął w czasie wielkiego pożaru miasta w tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Później wielokrotnie był restaurowany. Wnętrze zmieniło wystrój zgodnie z panującymi gustami. Dzisiaj w Farze możemy ujrzeć wielowiekową historię kościoła. Klasycystyczny ołtarz główny z początku dziewiętnastego wieku zdobi obraz patrona świątyni z tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku. Na ścianach nawy późnogotyckie figury Matki Boskiej Bolesnej i świętego Jana oraz rzeźba Matki Boskiej z Dzieciątkiem na półksiężycu z drugiej połowy piętnastego wieku. W prezbiterium znajdziemy barokowe epitafium kanonika gnieźnieńskiego Stanisława Grota. Po prawej stronie epitafium syna Maksymiliana Jackowskiego, Mieczysława, który zginął w bitwie Powstania Styczniowego pod Ignacewem. Wnętrze kościoła znane ze zdjęcia Marcina Maika z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku znacząco różni się od dzisiejszego.
Kościół w drugiej połowie dwudziestego wieku przeszedł gruntowną renowację. Zyskał dekoracje malarskie i ornamentalne we wnętrzu. W zewnętrznych murach kościoła zachowała się największa w Polsce ilość dołków, zagłębień, będących prawdopodobnie śladami po krzesaniu ognia w czasie liturgii Wielkiej Soboty w minionych wiekach. Wokół kościoła jeszcze w dziewiętnastym wieku funkcjonował przykościelny cmentarz. Wielu bezimiennych przodków spoczywa wokół świątyni. Jedynie nieliczne groby przypominają o tym charakterze terenu wokół fary. Obok kościoła stała pokaźna plebania, która na mapie z tysiąc siedemset osiemdziesiątego czwartego roku była oznaczona jako dwór, który został rozebrany. Na początku dwudziestego wieku obok kościoła postawiono neogotycką plebanię, która jest domem proboszcza do dzisiaj. Położenie kościoła na polodowcowym wzniesieniu możemy zaobserwować z ulicy Łąkowej, gdzie cieszy zieleń zachowanych ogrodów przykościelnych. Przy plebanii wiosną rozkwita cebulica. Poniżej fary znajdziemy wiele mieszkalnych zabudowań, które posadowiono na osuszonych terenach, które sąsiadują z niedostępnymi mokradłami, gdzie spotkamy szuwary trzcinowe i zarośla. Za pierzeją budynków ulic Gnieźnieńskiej i części ulicy Władysława Jagiełły i cmentarzem znajdziemy najbardziej dziewiczy teren Doliny Polodowcowej. W samym centrum Pobiedzisk zachowała się ostoja roślin leśnych, przypominająca o dawnej puszczy. Rosną tam klony, olsza czarna, dalej jesiony, wierzba biała i krucha.
Nieopodal fary i dziewiczej przyrody od stuleci posadowiona jest najstarsza część miasta – rynek. Współczesny rynek odzwierciedla historię miasta i choć dokładna data lokacji jest trudna do wskazania, wiemy na pewno, że odbyło się to w drugiej połowie trzynastego wieku na prawie magdeburskim. Kształt obecnego rynku nie różni się bardzo od tego z czasów lokacji. Początkowo miasto ograniczone było do rynku i sąsiednich ulic, później stopniowo się rozrastało. O historii naszego miasta świadczą też znaleziska archeologiczne, jakie odnajdowano wokół rynku. W niektórych miejscach grunt podniósł się o dwa metry. Miasto, stanowiące własność książęcą, potem królewską, posiadało bruki, a także system kanalizacji. Wokół rynku stały drewniane domy, które miały z przodu część mieszkalną, z tyłu zaś część gospodarczą. Za nimi zwykle rozciągały się ogrody warzywne i sady.
Drewniane domy zamieniały się w kamienice. Wciąż możemy znaleźć ślady takiego użytkowania, gdzie za kamienicami właściciele cieszą się obszernymi ogrodami w centrum miasta. Z dawnej mapy i zapisów dowiadujemy się o istnieniu ratusza na rynku. Widać go też na gwaszu Albertiego, najstarszym zachowanym widoku Pobiedzisk. Spalony w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku ratusz nigdy nie został odbudowany. Szybki rozwój miasta nastąpił w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Zaczął kwitnąć handel, a budowa kolei niezwykle ożywiła aktywność polskich, żydowskich i niemieckich mieszkańców. Liczne zachowane pocztówki pokazują, ile powstało wówczas kamieniczek i nowych domów. Spróbowaliśmy spojrzeć na najstarszą część Pobiedzisk poprzez widoki z pocztówek. Porównać to zapisane wczoraj przez twórców widoków z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku ze współczesnym miastem. Spójrzmy przez chwilę na te porównania. Współczesne zdjęcia wykonali pasjonaci, członkowie bibliotecznego klubu foto Ludziska Pobiedziska. Pierzeje Rynku. Ulica Gnieźnieńska. Ulica Kostrzyńska. Ulica Kolejowa, dzisiaj Kazimierza Odnowiciela. Ulica Poznańska, dzisiaj Władysława Jagiełły. Na pocztówkach przedstawiających rynek zieleni jest niewiele. Przyroda centrum była przekształcana od średniowiecza. Autorzy części przyrodniczej zachęcają do aktywnej obserwacji miejskiej zieleni, do szukania ciekawostek, które znajdziemy wzdłuż dróg, na skwerach, rozrzuconych pomiędzy domami, w przydomowych ogródkach uporządkowanych lub już opuszczonych, gdzie króluje roślinność spontaniczna. Następnym fragmentem Pobiedzisk, z którym zapoznają nas autorzy, jest rejon zamknięty ulicami Czerniejewską i Kostrzyńską. Równy teren pobiedziskiego rynku we wschodniej części opada ku rynnie polodowcowej. Łączy ona jezioro Biezdruchowo z ciągiem jezior Małe i Dobre. Dawniej obszar ten był bardziej zabagniony. Współcześnie, w wyniku dawnych odwodnień i zasypywania mokradeł, jest on zabudowany. Nadal jednak w najniższych miejscach obecna jest woda, szuwary trzcinowe i wilgotne zarośla.
Szuwary w miejscu nieistniejącej dzisiaj wyspy Jeziora Małego kryją historię osadnictwa i powstałego w tym miejscu dworu, potem zamku starościńskiego, który archeolodzy zbadali podczas wykopalisk przeprowadzonych w latach osiemdziesiątych ubiegłego stulecia oraz na początku lat dwutysięcznych. Ponadto istnienie zamku potwierdza zachowany gwarz Karola Albertiego z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Kolejne znaleziska pochodzą z wieku piętnastego i czasów późniejszych. Są to fragmenty ceramiki, płyt posadzkowych i cegieł. Na kartach książki znajdziemy dokładną analizę zabudowań przedstawionych przez Albertiego. Zachowana zabudowa ulic Czerniejewskiej i Kostrzyńskiej odzwierciedla zmiany, jakie zaszły na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Przy Kostrzyńskiej wybudowano służące do dzisiaj nauczaniu budynki szkoły ewangelickiej, zwanej długo niemiecką, i szkoły polskiej. Na Czerniejewskiej pozostała jedna z nielicznych pamiątek po społeczności żydowskiej, budynek żydowskiej szkoły pod numerem czwartym. Nieopodal stała niezachowana na żadnym zdjęciu synagoga. Po drugiej stronie jeziora macewy wśród traw na pozostałościach po żydowskim cmentarzu przypominają minioną historię. Przyroda tej części miasta jest urozmaicona. Na wzniesieniu pomiędzy jeziorami Małym i Dobrym wytrawne oko przyrodnika znajdzie wiele łąkowych skarbów. Wokół jeziora rośnie wiele ciekawych roślin szuwarowych i wodnych. Dużą wartość przyrodniczą mają lasy grądowe na zachodnich brzegach jeziora. Znajdują się tam wiekowe dęby oraz wilgotne lasy olszowe. Z tymi siedliskami związane są licznie spotykane paprocie i gatunki ginące. Na południe od Jeziora Dobrego można znaleźć stanowiska rodzimych storczykowatych. Z nad jezior wracamy do zurbanizowanych starych części miasta, ulic Poznańskiej, dzisiaj Władysława Jagiełły, i ulicy Kolejowej, Kazimierza Odnowiciela. Tu także znajdziemy wiele kamieniczek i budynków, które niewiele zmieniły się od czasu, gdy technika fotograficzna była dostępna i w modzie stało się wysyłanie widokówek. Pocztówki pokazują, jak aktywni byli mieszkańcy. Sklepy, składy kolonialne, hotele, zakłady usługowe i budynki użyteczności publicznej, poczty, sądu grodzkiego, wybudowane z czerwonej cegły, niezmienione do dzisiaj, przypominają o minionych pokoleniach, ich ambicjach, trosce o swój majątek i dbałości o rozwój miasta. Najburzliwsza w tej części miasta była historia miejsca, w którym dzisiaj ma siedzibę parafia Świętego Ducha. To tu sześćset lat temu król Władysław Jagiełło ufundował szpital Świętego Ducha dla ochrony starszych i schorowanych mieszkańców królewskich Pobiedzisk.
Potem w tym miejscu powstał kościół i parafia pod tym samym wezwaniem. Zabudowania były przez wieki drewniane, odbudowywane kilkakrotnie po pożarach. Kościół pod wezwaniem Świętego Ducha rozebrano ostatecznie przed rokiem tysiąc osiemset dziewiątym. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym powołano parafię ewangelicką. W tysiąc osiemset trzydziestym do budynku wybudowanego na terenie po dawnym szpitalu wprowadził się pastor. Ewangelicy oba miejsca, kościół i pastorówkę, użytkowali do końca drugiej wojny światowej. Po wojnie kościołowi przywrócono jego katolickie funkcje. Po latach powołano ponownie parafię pod wezwaniem Świętego Ducha, która obejmuje południowo-zachodni teren miasta i kilka wiosek. Wnętrze jest wyremontowane, o jego ewangelickim charakterze przypomina skromne wyposażenie i dwie empory nad nawami. Z kartami książki powędrujmy ulicą Kazimierza Odnowiciela przez ulicę Kiszkowską obok cmentarza parafialnego. Za przejściem przez tory kolejowe natrafimy po lewej stronie na położony wśród zarośli dawny cmentarz ewangelicki, po którym zostały nieliczne ślady.
Nowo powstałym tunelem dojdziemy do największego miejskiego jeziora, Biezdruchowa, którego wnikliwy opis odnajdziemy w naszej książkowej opowieści. Przeczytamy o niesfornych gęgawach, o pięknym pomoście, o niezwykłych skupiskach leśnych, olsach. Dostaniemy wskazówkę, gdzie wybrać się na fotograficzne łowy, znaleźć idealne miejsce do obserwacji dzikich zwierząt takich jak dziki, jelenie czy sarny. W książce znajdziemy też fotografię pasjonatki bezkrwawych łowów obiektywem, mieszkanki naszej gminy Iwony Tomaszewskiej. Po przyrodniczej przygodzie wróćmy na uliczki Pobiedzisk i spójrzmy ponownie na gwarz sprzed blisko dwustu trzydziestu laty. Na pierwszym planie ujrzymy drewnianą świątynię. Choć dzisiaj próżno szukać jej w tym miejscu, dla wielu pobiedziszczan to miejsce jest nadal bardzo ważne. Historia kaplicy pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny sięga czasów średniowiecza. Według tradycji kaplica powstała w miejscu, w którym na drzewie głogowym w trzynastym stuleciu ukazała się Matka Boska. Działo się to w okolicach współczesnych ulic Poznańskiej i Zielonej. Zachowane przedstawienie kaplicy wskazuje na obszerne zabudowania z terenem przyległym. Kultywujące współczesne tradycje pobiedziskich objawień Bractwo Najświętszej Matki Bożej Łaskawej Pani Pobiedzisk doprowadziło do powstania w tym miejscu kapliczki i przede wszystkim do odnowienia kultu maryjnego. O zaniechaniu kultu maryjnego w czasach zaboru i przeznaczeniu terenu dla budowy domków dla niemieckich osadników na terenach wokół byłej świątyni świadczą zabudowania, które nadal służą celom mieszkalnym przy ulicy Zielonej.
Okazalsze kolonie domów osadniczych znajdują się także przy ulicy Poznańskiej. Pruską pamiątką, która wydatnie przyczyniła się do rozwoju naszego miasta, była budowa linii kolejowej, która powstała sto pięćdziesiąt lat temu. Budynek dworca stanowił bez wątpienia dumę i chlubę Pobiedzisk. Pojawia się bowiem na wielu pocztówkach przez cały szereg lat. Ostatnie lata to gruntowna modernizacja budynku i decyzja władz samorządowych naszej gminy o wynajęciu znaczącej części budynku od P K P dla potrzeb stworzenia siedziby głównej Pobiedziskiej Biblioteki. Prowadzone właśnie prace adaptacyjne z pozyskanych funduszy z programu Infrastruktura Bibliotek nadadzą budynkowi nowej funkcji i znaczenia na mapie miasta.
Wracając do kart naszej książki, w drodze ku Pobiedziskom letnisku, autorzy zachęcają do zapoznania się z ciekawymi terenami wokół rzeki Główny. Pieszo też warto odwiedzić dawne wyrobiska zamienione w stawy, będące ostoją ryb, ptaków i zwierząt wodnych. Historyczną i przyrodniczą wędrówkę po Pobiedziskach kończymy w najpóźniej wchłoniętym przez miasto miejscu, letnisku, gdzie wciąż przyroda pokazuje swe niezwykłe, bogate oblicze. Początkowo walory przyrodnicze docenili letnicy, którzy przyjeżdżali do Krumfiles, rekreacyjnej atrakcji tamtych czasów. U schyłku dziewiętnastego wieku stał tam niewielki drewniany budynek restauracji. Obok niego wybudowano rodzaj otwartej, zadaszonej hali służącej jako ogródek letni dla spożywających posiłki oraz schronienie przed deszczem. I choć dzisiaj Pobiedziska letnisko stały się zurbanizowanym osiedlem z przystankiem kolejowym, który powstał w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku, dzięki niestrudzonej woli i pracy mieszkańców pozostają symbolem przyrody naszego miasta. Okolice letniska wypełniają głównie krajobrazy leśne. Najbardziej cenione przyrodniczo są tereny dookoła jeziora Dębiniec. Z tego powodu utworzono rezerwat krajobrazowy Jezioro Dębiniec, chroniący rzadkie siedliska przyrodnicze oraz krajobraz polodowcowy. Historyczną puszczę tworzyły tu żyzne i cieniste lasy łęgowe oraz grądy z dominacją grabów. Co ciekawe, do dzisiaj skład gatunkowy drzew i krzewów nawiązuje właśnie do pradawnej puszczy. Sama toń jeziora to także botaniczny skarb. Autorzy części przyrodniczej wskazują między innymi na niezwykle rzadki glon, jaki można wypatrzeć latem w wodzie Dębińca. Jest to jezierza morska, przyrodniczy symbol regionu Kasztelanii Ostrowskiej. Dębiniec jest jednym z zaledwie kilku miejsc, gdzie ten glon występuje.
Na kartach książki śledzimy wieki naszej historii, która, jak napisali autorzy, odbija jak zwierciadło historię narodu, nie tyle nawet lokalną, ile raczej historię całego kraju. Mamy archeologiczne dowody na to, że ludzie wybrali to miejsce do życia przed tysiącami lat. Dokumenty królewskie i kościelne potwierdzające znakomitość i znaczenie naszego miasta. Najdawniejszym świadkiem dziejów pozostaje Pobiedziska Fara. Niestety zniknęła drewniana zabudowa wieków średnich oraz wiele pamiątek przeszłości. Naturalny rozwój, potrzeby i ambicje mieszkańców wpływały na zmiany, które widzimy dzisiaj w Pobiedziskach. Kolejne pokolenia zmieniają miasto, które się rozrasta. Nieprzerwanie od zakończenia drugiej wojny światowej powstają domy jednorodzinne, osiedla, od tych najstarszych w rejonie obecnej ulicy Tysiąclecia, poprzez bloki z kolejnych dekad dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, których architektura ewoluuje zależnie od czasów i ekonomicznych możliwości decydentów, mieszkańców, mód i trendów budownictwa. Zmienia się także infrastruktura handlowa. Znikają dawne miejsca, pojawiają się kolejne. Powstają także nowe miejsca pracy, od niewielkich przedsiębiorstw po duże zakłady. Miasto trwa dzięki pokoleniom mieszkańców. Ostoją miasta pozostaje przyroda. Zmieniana i podporządkowywana przez człowieka, wciąż potrafi zachować swą różnorodność i unikalność. I wielka siła Pobiedzisk, wspaniałe środowisko naturalne, które podlegało wielu naszym działaniom, które wymaga naszej uważności i roztropnych decyzji, czasem pozostawienia natury samej sobie. Autorzy naszej książki pochylili się nad wczoraj i dziś Pobiedzisk w wielu wymiarach. Jak ufamy, zostawili swój ślad w patrzeniu na Pobiedziska, ich historię, zabytki, krajobraz, przyrodę. Zapisaliśmy postrzeganie naszego miasteczka także obrazem, by następne pokolenia mogły spojrzeć na dzieje i dziedzictwo przez pryzmat tego, co po sobie zostawimy. Dziękujemy pokoleniom regionalistów, od Marcina Majka, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zapisał pierwsze dzieje Pobiedzisk, po Bolesława Frankiewicza, któremu zawdzięczamy obszerną monografię miasta i gminy, oraz wielu pasjonatom skupionym w Towarzystwie Miłośników Pobiedzisk, licznemu gronu regionalistów, którzy zbierają, zapisują, tworzą publikacje, wykorzystują nowe media, byśmy wspólnie opowiadali o miejscu, które pokochaliśmy z racji miejsca urodzenia, wychowania lub które sami wybraliśmy na swoje miejsce na ziemi.
Pobiedziska Biblioteka podejmuje się współdziałania w zachowaniu dziedzictwa historycznego i przyrodniczego naszej małej ojczyzny. Dziękujemy Stowarzyszeniu Lokalna Grupa Działania Trakt Piastów za pomoc w tworzeniu opowieści Pobiedziska na Trakcie Piastów wczoraj i dziś.